Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mam tylko jedno ogłoszenie, albo raczej zaproszenie, dlatego że chciałbym Was zaprosić na dosyć szczególną rzecz, która się odbędzie w niedzielę, dzisiaj, o godzinie, o godzinie dwudziestej mniej więcej dziesięć. Kochani, wiecie, że w Wielkim Poście zawsze odprawiamy coś takiego, co nazywa się Droga Krzyżowa. Dla każdego jasna sprawa, każdy katolik to wie, każdy w tym uczestniczył. Natomiast nie wiem, czy wiecie, niektórzy pewnie oczywiście wiecie, że istnieje też wersja paschalna Drogi Krzyżowej, która nazywa się Drogą Światła, czyli spotkaniem, spotkaniami z Chrystusem Zmartwychwstałym. Kochani, chciałbym Was dzisiaj zaprosić, żebyśmy sobie wspólnie odprawili Drogę Światła, która będzie połączona z modlitwą taką wstawienniczą. Mianowicie, kochani, dzisiaj na Languście o godzinie dziewiętnastej jest msza święta i po mszy świętej będzie drugie spotkanie, takie na żywo, live, w którym chciałbym z Wami odprawić Drogę Światła. Będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu, zrobimy to przed Najświętszym Sakramentem u nas w kaplicy w Łodzi. Będą rozważania do poszczególnych stacji i w poszczególnych stacjach będę się też wstawienniczo modlił za Was. Tak na żywo, na live'ie. Więc kochani, jeżeli tylko macie trochę czasu w niedzielę, a w niedzielę powinniście mieć jak najwięcej czasu dla Pana Boga, to bardzo Was zapraszam po pierwsze na mszę świętą oczywiście, o godzinie dziewiętnastej, transmisja na Languście, a mniej więcej o dwudziestej dziesięć, czyli jak się skończy msza święta, będzie druga transmisja z Drogą Światła. Jeżeli chcecie się pomodlić, jeżeli chcecie, żebym się wstawienniczo też pomodlił za Was przy Najświętszym Sakramencie, to bardzo, bardzo serdecznie na Drogę Światła zapraszam Was w niedzielę o dwudziestej dziesięć. Bądźcie, ja będę i będziemy się, będziemy się modlić. To do zobaczenia. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię z Bogiem. Pa!